No dobra. Śniadanko zjedzone. O, jeszcze 5 minut mam do wyjścia do szkoły. To może sobie pogram brola albo nie. W sumie lepiej spędzić ten czas na dworze. Zapach gnoju o poranku, jak ja to uwielbiam. Pora na poranną medytację. Duba. Ach, lepsze to jest Rollstars uh, uh, uh. Siema! Jezu. O, Elo, stary. O, jak to tam ci idzie gra w Roll Stars? O, no właśnie przegrałem stary, ale to ma same swoje plusy, szczerze mówiąc, bo naprawdę przeciwnicy byli tak dobrzy, że jak patrzę na ich grę, to sam się aż uczę. A wiesz, że ja czasami mam tak samo? Po prostu czasami to jest moja wina, że przegrywamy, no, no. Bo... No poziom, no ale no zdarza się, trzeba po prostu dużo grać w Brawl Stars i wtedy będziemy lepsi, nie? Tak, tak. To co? Trenujemy? Jasne, stary. Dawaj. Zadzwonimy sobie do mojego kumpernesta i spytam się go, czy gramy w Brawla. Ach, nie ma to jak zadyma jednak. Przemek dzwoni. Halo, stary? No ma stary, co robisz? Teraz jestem na meczu, nie? Piłki nożnej, Le lepszy jest sport niż... niż jakieś gry na telefon. A, bo myślałem, że w Brawla pogramy, ale jak tak to nie będę cię namawiał. Jak chcesz to wbijaj na boisko przy szkole. A wiesz to w sumie chętnie wpadnę sobie pograć w piłkę. No, dawno nie grałem. No dobra, to czekamy. No dobra, to siema, do zobaczenia, jo ją. To się zdziwi, że nie o takie boisko mi chodziło? Uhuhuhu, uh, pogram w piłkę! Do stu piorunów, no, kurka wodna, no dlaczego wszyscy nie pokonują ciągle tej grze? ja tego nie rozumiem, no! Mązeczko, mązeczko, spokojny bądź, to tylko Brawl Stars. Jasno, ale to jest Brawl Stars, no to jest życie, to jest ty, życie, to ty, bo. Ty, tylko trzeba się uspokoić. Nie potrafię! Po prostu, po prostu trenować dalej. Nic się nie stało, to jest dla zabawy tylko. Tak mówisz? Tak. Może masz i rację. Może nie ma się co przyjmować tą grą. Dobra. Poćwiczę, może kiedyś będzie lepiej. Wow, wow, wow. Ja nie mogę. Kolejne pucharki zaraz będą. Kolejny showdown wygrany. To jest niesamowite. Czy Jak to, ta gra jest... A co ty tutaj robisz? Co ty grasz? No Brawl Stars. Najlepsza gra na świecie. A nie zapomniałeś, że sprawdzian masz jutro? Już mi się od jakiejś gry? Masz rację mamo, gry no przecież nie, nic nie osiągnę w życiu grając tylko w te gry, przecież nie zostanę żadnym youtuberem, żeby zarabiać na tym pieniądze. Dokładnie tak! A najważniejsza jest nauka. Tak, dobrze, ucz się, powodzenia! Dobra, wydałem wszystkie pieniądze ze swojej skarbonki, żeby otworzyć sobie mega boxy w Brawl Stars. Ciekawe czy trafię w końcu legendarnego skina. Dobra, otwieramy. Two. Kurcze, Wydałem 500 złotych i nic nie trafiłem! Żadnej legendy, no! Ech, no ale przynajmniej twórcy sobie zarobią za dobrą grę. W sumie należy im się. Która to już godzina? Druga w nocy, a może nabiję jeszcze pucharków? Nie, tam nie warto. Przecież jutro też jest dzień, będę mógł sobie pograć Brawlsters. Idę spać! O, się ma stary, patrz mam już wszystkie Siemanko. skiny w Stars. Nawet y, Shark Leon, nowy skin mam. No? No, patrz o. Ale wiesz co? No patrz, ja nie mam żadnych. Moim zdaniem to nie ma sensu. No, no w sumie racja, co one dają? No właśnie skiny nie dają nic. Po co je kupować? No, dokładnie stary, nie warto wydawać pieniędzy. No to weź, załóż sobie nowe konto. No. Po co ci one? Nie wiem. Jeżeli film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu co napiszcie. E, napiszcie w komentarzu jaka scenka była najfajniejsza i właśnie. czego... Co z tych scenek wy naprawdę powiedzieliście kiedyś w życiu? Wpadajcie na kanał. O tak, na kanał Jeszcze dlatego że tam są właśnie odcinki z Brawl Stars. Nagrywam bardzo dużo codziennie o 17 odcinek. A także na nasze instagramy PrzemoPBG. Dokładnie. I pamiętajcie, że już jutro 31 sierpnia będę na mitapie w Krakowie, także możemy się spotkać i zbić pionę. Dzięki za oglądanie. Cześć! Yo!